Duży serwis E-klasy, przebieg dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Pod maską wygląda to tak. Dzień dobry wszystkim. Zaczynamy serwis Mercedesa E trzysta pięćdziesiąt, czyli trzylitrowy, trzylitrowy diesel V sześć. Oprócz oleju filtrów będziemy tutaj robić takie zabiegi jak wymiana uszczelnień pod wtryskiwaczami, uszczelnienie chłodniczki wodno-olejowej. No i będziemy jeszcze szukać, bo akurat przed samym serwisem auto straciło turbo. Także w tej chwili mamy błędy na... mamy brak turbiny i jakieś usterki związane z zwarciem do masy czujników tutaj dochodzących od strony ssącej na turbinkę. Także będziemy to weryfikować. No i powoli bierzemy się. Tak to wygląda. Także docie-, dotarliśmy już tam, gdzie powinniśmy dotrzeć, czyli do chłodniczki oleju. Tylko po to, żeby wymienić te dwie uszczeleczki. Ale to jest standardowa przypadłość w tych silnikach, w tych fałkach, że tutaj spod tych, spod tej chłodniczki po prostu z czasem zaczyna płynąć olej. No i trzeba to zrobić. Nie należy to do najtańszych z racji tego, że trzeba to wszystko rozebrać. Ale tak jak wcześniej mówiłem, były tutaj błędy z przepływomierzy i z silnika ustawiania klap w kolektorze ssącym. I okazało się, że silnik jest po prostu uszkodzony. Silniczek przestawienia klap w kolektorze ssącym jest uszkodzony i tak go trzeba wymienić, więc tym bardziej nałożyły nam się dwie usterki i akurat uda się obie usunąć, obie usunąć za jednym razem, a przy okazji oczywiście kolekt-, czyszczenie kolektorów dolotowych, czyszczenie tutaj z dolotów głowicy, bo wszystko tutaj wygląda w taki sposób. Wiadomo, ekologia robi swoje. Trochę się tutaj odbija od tych, tutaj ten, tak to wygląda. Więc no, jest co czyścić. To samo widać tutaj przed wejściem do kolektora, powiedzmy ssącego. Wygląda to tak, więc nazbierało się tego dość sporo. No i same, w samych kolektorach widać, że jest tutaj już cała masa i ten kolektor się już zaczynał po prostu zacinać na klapkach. To wszystko się mieliło. Także tutaj zresztą widać, jak już jest standardowo też wyrobione cięgno.
O, tak są wypracowane cięgna. To za chwilę też się podda. Będzie usterka. Jedna praca, a usuwamy kilka problemów, kilka bolączek. No, główną bolączką, tak jak mówię, jest tutaj wyciek spod chłodniczki oleju. A przy okazji, jak już jesteśmy, można zrobić kilka dodatkowych rzeczy. Tak samo podkładki pod wtryskami. Tutaj już też niewiele brakowało, więc od razu nowe podkładki pod wtryski i będziemy na razie czyścić, a później zabieramy się już do składania. Silnik przygotowany do demontażu chłodnicy oleju. Także bierzemy się. I tak to wygląda po demontażu. Widać, ile oleju stoi. Także czyścimy, przygotowujemy, wrzucamy nowe uszczelnienia i możemy w końcu zacząć składanie. Mamy już wymienione uszczelnienie chłodnicy wodno-olejowej. Powierzchnie głowic są przygotowane, oczyszczone. Kanały dolotowe w głowicach również są wyczyszczone. Jesteśmy przygotowani do montażu kolektorów ssących dolotowych. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają kolektory. A tak wyglądają kolektory dolotowe. Również zostały oczyszczone, wymyte dokładnie z nagarów. Także można powiedzieć, że przywrócone jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent przepustowości. No i bierzemy się za montaż. Działamy dalej, kolektor już na miejscu. Aktualnie montujemy wtryskiwacze. I tu chciałem Wam pokazać zestaw do wtryskiwacza. Wtryskiwacz oczywiście oczyszczony. Tutaj mamy o-ring do przelewu, podkładkę i śrubę do mocowania. No i tu widać, dla porównania macie stare podkładki pod wtryskiwaczami, więc to jest akurat dobry moment na zmianę, bo tutaj widać, że na, tej, na tych dwóch już niedużo brakuje do przedmuchu, więc no akurat momencik dobry, żeby zmienić, także wrzucamy wtryski na miejsce i składamy dalej. Prace przy silniku postępują. Zabraliśmy się teraz za przód silnika i po kolei uszczelka pompy wakuum, nowa pompa wody, uszczelnienie króćca, króćca wodnego, no i sprawdzenie alternatora, bo auto ma już prawie trzysta tysięcy. Tam jeszcze nie było zaglądane, więc przy okazji, jak już jesteśmy przy takim dużym serwisie, Wszystko weryfikujemy i tak, y, mamy nowe uszczelnienie do pompy wakuum, już czeka. Pompa wakuum umyta, tu było takie delikatne zapocenie było spod spodu, więc to jest, y, to jest do wymiany, przygotowane. Nowa pompa wody, stara pompa wody, jeszcze jej nie słychać, no ale trzysta tysięcy, mówię prawie trzysta tysięcy, więc no trzeba się spodziewać, że prędzej czy później ta pompa padnie, więc nowa pompa wody, nowe uszczelnienie króćca pod pompą wody, a tutaj mamy alternator, tak wygląda komutator, troszeczkę go już skubnęło, ale da się to jeszcze uratować. Natomiast tu mamy nowy regulator z oryginału Waleowski, bo na starym już szczotki się kończą, za chwilę by ich nie było. Oczywiście można wymienić same szczotki, ale z racji tego, ile trzeba się narozbierać, żeby dostać się do tego alternatora, wymieniamy od razu cały regulator na nowy i w ten sposób pozbędziemy się jakichkolwiek dalszych problemów. Także składamy w całość, działamy dalej. Co Wam mogę powiedzieć? Tak jak widać, silnik poskładany. Pierwsze uruchomienie było generalnie bez jakichś tam większych problemów. Odpowietrzenie układu, chwilę musiało potrwać, żeby zaciągnęło się paliwo z, z pompy wtryskowej na listwy i do wtryskiwaczy, ale akurat w tym czasie zdążył silnik sobie zaciągnąć oleju, tak żeby zwróciło smarowanie na, na turbo i dalej głębiej do silnika. No i tyle, no poszło szybko. Poszło szybko na filmiku, na filmiku to będzie pewnie kilka minut. Cała operacja z tym myciem, czyszczeniem to jest około tam dwóch tygodni, można tak to ująć, plus jakieś tam domawianie, domawianie o-ringów jakichś tam drobnych, Z A S O, to też jest czas, który trzeba brać pod uwagę, to nie przychodzi z dnia na dzień. Czasami trzeba poczekać dwa trzy dni, więc no to jest taka logistyka, która trwa. Ale żeby Was nie zanudzać, yy, yy, mogę Wam pokazać, auto się uruchamia. Teraz spróbujemy je odpalić. Został jeszcze tylko filterek kabinowy do wymiany. Umycie auta przed wydaniem. Yy, jeszcze tylko oczywiście muszę znaleźć kluczyk, który oczywiście leży na siedzeniu. Radio, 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 wyłącz. No i co, temperaturę jakąś tam ma, bo sobie chodził już dobre pół godzinki na, na biegu jałowym, także sprawdziłem jeszcze raz, zanim założyłem osłonę od spodu, wycieków nie ma. No i pyrka sobie jak pyrkał, dużo się nie zmieniło, aczkolwiek no nie ma już czeka, wróciła moc, Myślę, że kolejne sto tysięcy jest do zrobienia na spokojnie. Rozrząd tutaj jeszcze w ogóle nie był ruszany, także jak dojedziemy do pół miliona, zakładam, że spokojnie się dojedzie. No pewnie trzeba będzie dla zasady zrobić tutaj rozrząd, ale na razie póki co kolejny serwis, który będzie tam za jakieś dwanaście tysięcy, to znowu olej w automatycznej skrzyni biegów, olej w tylnym moście, jakiś łącznik elastyczny wału będzie z tyłu do zrobienia. No to się używa, auto jeździ, więc na bieżąco coś tam kolejno będziemy likwidować, czy likwidować, będziemy zapobiegać, żeby żadna usterka nie przydarzyła się w drodze. I tyle, no. Tak jak słyszycie, auto sobie, silniczek sobie cyka. Bardzo kulturalnie pracuje, jak na dieselka. A ja Was pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, komentowania, lajkowania. I to tyle. Do następnego. Cześć, hej.